Witam Was serdecznie. Nazywam się Justyna Ostrowska, jestem trenerką personalną. Ruszyłam z dwudziestojednodniowym darmowym wyzwaniem treningowym. Jeżeli jeszcze nie dołączyłeś, nie dołączyłaś do mojego programu, nie przejmuj się, nic straconego, możesz zrobić to w każdej chwili, ponieważ wszystkie moje treningi są dostępne na moim kanale na YouTubie. Trenujemy live cztery razy w tygodniu o godzinie osiemnastej, w poniedziałek, w środę, w piątek i w sobotę. Bez wychodzenia z domu i bez marudzenia. Więc jeżeli marzy Ci się piękna, wysportowana sylwetka, przestań marzyć, tylko weź się do roboty. Wszystkie szczegóły odnośnie mojego wyzwania znajdziecie na mojej stronie internetowej trener ostrowska kropka p l, na moim fanpage'u na Facebooku Justyna Ostrowska Trener Personalny oraz na moim kanale na YouTubie. Do zobaczenia!